Po hejnale. Europa Środka.
Antoni Trzmiel, kłaniam się Państwu w Pohejnale, cotygodniowym magazynie Radiowej Jedynki poświęconym Europie Środka. A dziś w magazynie porozmawiamy głównie o pieniądzach. Węgry bowiem kolejny raz podnoszą stopy procentowe i na tym nie koniec, bo
Költségoldali inflációs
Żyjemy w nadzwyczajnych czasach, bo na naszą gospodarkę oddziałują nie tylko tradycyjne ekonomiczne czynniki, ale także zupełnie inne elementy, takie jak lęk przed wojną. Sądzę, że musimy prowadzić jeszcze bardziej konserwatywną politykę monetarną, niż byśmy to robili w przypadku inflacji w normalnych czasach.
fölötti tartományban is alakulhat.
Madziarzy wprowadzili też podwójne ceny paliw, gdyż...
Tehát ha csak a benzinárról beszélünk, akkor ott lehet igen.
Na Węgrzech można było tankować po niższej cenie w Europie i dlatego szczególnie w regionach przygranicznych powstało zjawisko turystyki paliwowej, a to zaczęło zagrażać bezpieczeństwu naszych rezerw paliwowych.
Tehát ott szerintem azt látni kell, hogy van egyrészt egy fontos környezetvédelmi szempont, tehát az, hogy húsz-harminc százalékkal, tehát éppen ezért ez az intézkedés környezetvédelmi szempontból is méltányolható.
A także oczywiście podsumujemy szczyt Unii Europejskiej. Europa Środka. Po hejnale. Serdecznie zapraszam. W programie pierwszym Polskiego Radio gość Jacek Przybylski, publicysta tygodnika Do Rzeczy i portalu kurier kropka plus. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Szczyt dwudniowy przyniósł zwrot, bo miesiąc prawie trwały negocjacje tego pakietu sankcji, który, jak mówił premier Mateusz Morawiecki, praktycznie wydawał się już martwy, że nic z tego nie będzie. To co się stało, że Viktor Orban tego weta, które zapowiadali Madziarzy, nie złożył?
No nie tylko Viktor Orban, to wśród przeciwników nałożenia sankcji w całości na import ropy z Unii Europejskiej były też takie kraje jak Czechy chociażby. Głównie chodziło o te państwa, które nie mają dostępu do morza, czyli nie mogą w prosty sposób, jak na przykład Polska, importować za pomocą tankowców tego surowca. Stąd właśnie pewne ustępstwa ze strony Budapesztu, ale też ustępstwa ze strony Brukseli, która zgodziła się na to, aby rurociągami można było tą ropę dostarczać. Dla Budapesztu było to kluczowe, dlatego że osiemdziesiąt pięć procent gazu i sześćdziesiąt cztery procent ropy. To są te liczby, które wskazują, jak bardzo Węgry są uzależnione od Rosji i nie mogą, choćby chciały, z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, czy nawet z roku na rok przerzucić się na innych dostawców.
Okej, redaktorze, ale krytycy mówią, że w tej sprawie Węgry nie zrobiły nic, tak jak żeby się zdywersyfikować. Że, że to podobnie jak zresztą Niemcy nie mają, które nie mają gazoportu, że robią zbyt mało, że to po prostu było, jest wygodne.
O, to chyba... Mm.
Chyba tak jednak nie jest, dlatego że ja rozmawiałem z szefem węgierskiej dyplomacji, który mówił mi o tym, że oni bardzo chcieliby dywersyfikować źródła energii, tyle tylko, że nie bardzo mają jak. Jeśli kupią gaz czy ropę na przykład od Austrii, to ciągle będzie rosyjska ropa, a nie inna. Także szukają tych źródeł między innymi za pomocą gazoportu w Chorwacji. Tam podpisują nowe umowy. Tam jednak ta przepustowość jest stosunkowo ograniczona. Stąd na przykład interesują się połączeniem z polskim gazem, z gazoportem w Świnoujściu.
Via Słowacja?
Tak jest. I liczą bardzo na to, że ten interkonektor, który już w tym roku ma być gotowy, pomoże właśnie Węgrom znaleźć kolejne źródło energii. A jak przekonują węgierscy politycy, no tak naprawdę zgoda na całkowite odłączenie się od rosyjskiej ropy oznaczałoby zgodę na zamknięcie węgierskiej gospodarki.
Koszt byłby spory, no ale co ma z tym wspólnego patriarcha Moskwy i Wszechrusi Cyryl, bo po tej zgodzie najpierw było ogłoszono, że tutaj weta nie ma, że przywódcy państw Unii Europejskiej, wciąż najwyższa władza w Unii, porozumieli się, a potem się okazało, że w szczegółach tkwił właśnie ów patriarcha Moskwy, który inwazję na Ukrainę popiera wprost.
Tak, i tu y, Węgry są w trudnej sytuacji, dlatego że z jednej strony jasno mówią, y, Rosja zaatakowała Ukrainę, potępiamy ten atak, potępiamy tę agresję, a z drugiej strony przekonują, że wolność religijna y, jest tak naprawdę świętością i wskazują na to, że sto sześćdziesiąt milionów wiernych, tyle liczy y, rosyjski Kościół y, prawosławny. Y, gdyby nagle Unia Europejska wpisała przywódcę tego kościoła na listę osób, które nie mogą wjeżdżać do Unii Europejskiej, zdaniem rządu w Budapeszcie mogłoby to pociągnąć ogromne, e, ogromną lawinę kolejnych zakazów wprowadzanych przez inne kraje i nagle ograniczyć tą wolność religijną w sposób wyjątkowo e, niechciany też dla Europy.
Jacek Przybylski, publicysta Tygodnika do Rzeczy i portalu Kurier Plus. Bardzo panie redaktorze dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Po hejnale. Europa Środka.
Narodowy Bank Węgier już po raz dwunasty z rzędu zdecydował o zacieśnieniu polityki monetarnej. Referencyjna trzymiesięczna stopa depozytowa została podniesiona o pięćdziesiąt punktów bazowych.
a więc do poziomu pięć przecinek dziewięćdziesiąt procent. O szczegółach Michał Strzałkowski.
Skala najnowszej podwyżki była zgodna z oczekiwaniami ankietowanych przez agencję Bloomberg analityków. Narodowy Bank Węgier, który jako pierwszy bank w regionie Europy Środkowej i Wschodniej rozpoczął w ubiegłym roku cykl zacieśnienia polityki pieniężnej, główną stopę referencyjną podniósł już łącznie o pięćset osiemdziesiąt punktów bazowych. I ze słów prezentującego decyzję o kolejnym podniesieniu stóp procentowych wiceprezesa Narodowego Banku Węgier Barnabasza Viroga wynikało, że to nie koniec podwyżek.
Költségoldali inflációs hatások a fogyasztói árakban nagyon gyorsan jönnek be.
Żyjemy w nadzwyczajnych czasach, bo na naszą gospodarkę oddziałują nie tylko tradycyjne ekonomiczne czynniki, ale także zupełnie inne elementy, takie jak lęk przed wojną.
Várakozásunk szerint továbbra is ez lesz meghatározó az infláció rövid távú alakulásában.
Nie będziemy więc w stanie wpłynąć na gospodarkę samą tylko regulacją polityki pieniężnej, ale Bank Narodowy musi swoje konstytucyjne działania podejmować, ponieważ bez nich byłoby jeszcze gorzej.
Ezzel összhangban májusban arra számítunk, hogy az inflációs ráta tovább emelkedik, de várakozásunk szerint továbbra is ez lesz rövid távú alakulásában, tíz és fél százalék fölötti tartományban is alakulhat.
Sądzę, że musimy prowadzić jeszcze bardziej konserwatywną politykę monetarną, niż byśmy to robili w przypadku inflacji w normalnych czasach. A inflacja na Węgrzech bardzo gwałtownie przyspieszyła. Jeszcze w kwietniu, choć już wysoka, była niższa niż prognozowali analitycy, ale w maju wystrzeliła w górę bardzo gwałtownie. Ceny usług i dóbr konsumpcyjnych były, licząc rok do roku, wyższe o dziewięć i pół procent. To najwyższy wynik od maja dwa tysiące siódmego roku. Tyle że na Węgrzech inflacja byłaby zapewne o wiele wyższa, gdyby nie sztucznie utrzymywana niska cena paliwa dla konsumentów. Od jesieni ubiegłego roku litr benzyny czy oleju napędowego nie może być na węgierskich stacjach paliwowych droższy niż czterysta osiemdziesiąt forintów, choć realna cena jest dziś mniej więcej o połowę wyższa. Różnicę dopłaca węgierski budżet, ale to kosztowny zabieg. Jest więc pewne, że w którymś momencie rząd Węgier będzie musiał z dopłat zrezygnować lub je ograniczyć. Węgry zaczęły swój cykl podnoszenia stóp procentowych podobnie jak Czechy kilka miesięcy wcześniej niż Polska, ale efekty tych działań są umiarkowane. Dlatego węgierscy analitycy spodziewają się kolejnych podwyżek stóp w drugiej połowie roku.
To dla porządku dodajmy, że stopa depozytowa Narodowego Banku Polskiego wynosi cztery przecinek siedemdziesiąt pięć.
Po hejnale. Europa Środka.
Węgry natomiast mają najniższe w Unii Europejskiej ceny paliw. Nie tylko dlatego, że odcinają się od sankcji na Rosję, ale też z powodu działań rządu. Zagraniczni kierowcy zaczęli to wykorzystywać, dostali więc zakaz taniego tankowania. Katarzyna Seman.
Premier Węgier Viktor Orban od tygodni walczy jak lew o to, aby ceny za energię w jego kraju nie szły w górę.
Most ért véget az Európai Tanács ülésének első napja.
Jest godzina pierwsza w nocy. Właśnie zakończył się pierwszy dzień Rady Europejskiej.
A legfontosabb hír, hogy megvédtük a rezsicsökkentést.
Najważniejszą wiadomością jest to, że udało nam się ochronić węgierskie rodziny i obniżyć rachunki za energię.
Sikerült a legfontosabb hír, hogy megvédtük a rezsicsökkentést.
Udało nam się odeprzeć wniosek komisji, który zakazywałby nam stosowania rosyjskiej ropy naftowej.
Sikerült visszaverni a bizottságnak azt a javaslatát, amely betiltotta volna az Oroszországból származó olaj használatát Magyarországon.
Nawet bez tego mamy wystarczająco dużo problemów.
Van elég bajunk ennélkül is.
W takim samym stopniu jak o węgierskie rodziny, tamtejszy premier chciał zadbać o węgierskich kierowców. Od listopada ubiegłego roku w kraju Madziarów obowiązywała maksymalna cena litra benzyny i oleju napędowego wprowadzona w związku z rosnącą inflacją. Litr paliwa na stacjach benzynowych nie mógł kosztować więcej niż w przeliczeniu około pięciu złotych i sześćdziesięciu groszy. Paliwo w obniżonej cenie dostarczał stacjom państwowy koncern naftowy M O L.
To wszystko sprawiło, że benzyna na Węgrzech stała się tańsza niż w krajach sąsiednich, których mieszkańcy zaczęli masowo tankować na węgierskich stacjach. Wszystko jednak do czasu.
Tehát ha csak a benzinárról beszélünk, akkor ott lehet, igen.
Na Węgrzech można było tankować po niższej cenie w Europie i dlatego szczególnie w regionach przygranicznych powstało zjawisko turystyki paliwowej, a to zaczęło zagrażać bezpieczeństwu naszych rezerw paliwowych.
Tehát ott szerintem azt látni kell, hogy van egyrészt egy fontos környezetvédelmi szempont, tehát az, hogy húsz-harminc százalékkal, tehát éppen ezért ez az intézkedés környezetvédelmi szempontból is méltányolható.
Tak szef kancelarii węgierskiego premiera Gergely Gulyás tłumaczył wprowadzenie nowych przepisów, które w skrócie oznaczają węgierskie paliwo tylko dla samochodów na węgierskich numerach. Po zniżce oczywiście. Obcokrajowcy tankować mogą, ale po cenie o czterdzieści dwa procent wyższej. Decyzja władz w Budapeszcie zrodziła wiele pytań. Po pierwsze, część Węgrów zastanawia się, czy do kraju wróciła komuna, kiedy cudzoziemców obowiązywały na stacjach inne ceny dewizowe. Ale ważniejszym pytaniem jest to o zgodność wprowadzonego rozwiązania z zasadami jednolitego rynku Unii Europejskiej. Przepisy bowiem zakazują różnicowania klientów ze względu na to, z którego kraju członkowskiego pochodzą. Gabinet Viktora Orbana, oficjalnie jeszcze nie wywołany do odpowiedzi, na tę chwilę odmawia komentarzy na ten temat.
Na kolejne Po hejnale zapraszam za tydzień w imieniu Pawła Lekkiego. Za dziś dziękuję. Antoni Trzmiel, do usłyszenia.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Po hejnale. Europa Środka.